No witajcie. Minąłem ten korek. Był duży wypadek. Tak jak mówiłem, z udziałem ciężarówki, ale duży wypadek. Ta ciężarówka była tak rozwalona, że nie rozpoznałem nawet, co to była za ciężarówka. Wydaje mi się, że to była Kaskadia, ale nie jestem pewien. Chyba uderzył w tył kontenera jakiegoś. Bo tam chyba jeszcze osobówka była rozwalona całkowicie. Tak się nie przyglądałem, bo tam wiecie, dużo straży pożarnej i tak dalej, tak tyle, co tak luknąłem. Ale potrwa to potrwa. Dobrze, że to, yy, wiecie, ja stałem może ze czterdzieści minut, nie więcej. Ale ten korek będzie bardzo duży, bo zanim oni to wszystko posprzątają, to trochę zejdzie. Właśnie wyjeżdżam z Indiany, wjeżdżam do Ohio. A i tak to wygląda. Najważniejsze, że korek się skończył i koła toczą się dalej. Co by wam tu jeszcze powiedzieć? No tak jak mówiłem wcześniej, pogoda jest bardzo ładna, cieplutko. A tu pan policjant zatrzymał jakąś ciężarówkę. Coś ma chyba nie tak. Jadę do miejscowości York, Pensylwania. Myślałem, że dzisiaj tam dojadę. Wykręcę sobie dziesiątkę tam od nich, ale przez ten korek chyba mi kurde parę minut braknie. No to wiecie, ja zegar mogę zatrzymać, jak stoję albo toczę się do pięciu mil na godzinę. Ale to wiecie, jak czasami szybciej troszeczkę ruszy, zegar mi się załączy, później znowu się stanie. Tak parę minut jednak ucieknie. No i tak to wygląda.
A Trzustka Meaty czterysta gramów z wysoką zawartością mięsa aż trzydzieści procent taniej. Już za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie czterech sztuk. A pełnoporcjowa mokra karma dla kotów Gourmet Gold osiemdziesiąt pięć gramów teraz dwadzieścia cztery procent taniej. Już za dwa osiemdziesiąt dziewięć przy zakupie pięciu sztuk. Więcej promocji w sklepach stacjonarnych.
Tam jak z tej Arizony wracałem, to nie było nic ciekawego do nagrywania. Ja nie lubię jednego i tego samego nagrywać. Bo tu też tyle razy jeździłem przez tą Indianę i na wschód. Ale tak, mówię, nagram, coś się odezwę. Ciągnąłem ogórki tam z Arizony. No i tak to wygląda. Byłem tam po ogórki w Nogales, w Arizonie pod meksykańską granicą. Wracałem z takim drugim kolegą, Michałem, kierowcą. On też się tam w tym samym miejscu ładował. Tam trochę jaja były, bo mnie przeładowali. Kurde, ja tam chciałem dokręcić, bo tam długo było, wiecie, siedem godzin czekałem, aż mnie załadują z tymi ogórkami. Załadowali mnie, to jeszcze trzy godziny chciałem tam dostać, dokręcić dziesiątkę. No i tak zrobiłem, dokręciłem, poszedłem spać, dokręciłem tą dziesiątkę. I wiecie, kurde, pojechałem dopiero w nocy się zważyć. Okazało się, że mi za dużo tych ogórków naładowali, byłem przeładowany. Musiałem do nich wrócić, żeby mi palety zdjęli. No ale jak wróciłem, oni już byli zamknięci. Musiałem, kurde, do rana, do dziesiątej czekać. Znaczy ten Michał, kolega, też czekał do dziesiątej, bo jego produktu w ogóle jeszcze nie mieli. No i tak trochę pogadałem sobie z nim. Bardzo fajny kolega, pozdrawiam go. Już kopę lat jeździ i tak mi tak parę ciekawych rzeczy powiedział. Ja mu powiedziałem, że ja nagrywam takie filmy, ale wiecie, chciałbym coś ciekawego nagrać, nie jedno i to samo. I on mi właśnie yy, dał kilka takich miejscówek, gdzie można ciężarówką stanąć i coś ciekawego, jak się ma czas, nagrać. Na przykład tam yy, yy, w tym, W Teksasie, tam przy czterdziestce, tam jest, yy, wiecie, takie, ja się go pytałem, bo tam przejeżdżałem, takie samochody są na pustyni w ziemię powbijane, wiecie, stare samochody. W Amarillo w Teksasie. I, i tam może, ludzie się za, przy tej starej sześćdziesiąt, odcinek taki z tej sześćdziesiątki szóstki. Tam ludzie się zatrzymują i można sobie wziąć, kupić tam niby spreje jakieś, wiecie, farba w sprayu i tam jakieś swoje inicjały napisać na tych samochodach. Tam nie chodzi o to, żeby tam pisać sprayami coś, tylko żeby wam to pokazać. No i tam on mi powiedział, że można tam stanąć niedaleko i tam z buta kawałek przejść i tam dotrzeć do tego miejsca. Ale drugą ciekawą miejsce mi powiedział, że jest yy, tam właśnie w Amarillo jest taka restauracja, to pewnie słyszeliście, nie jeden youtuber o tym gadał. Jest taka restauracja, wiecie, co tam, tam niby najlepsze steki w całej Ameryce i największe. Tam można siedemdziesiąt dwa ance steka zamówić, to jest naprawdę bardzo, ja nie wiem ile to waży na tych ancach, ja nie wiem jak to się, jak to porównać na polskie, czy to kilogramy, czy, czy jak, nie wiem, objętość. No ale wiecie, ja osobiście jak zamawiam steka i jest tam dwanaście czy czternaście ancy, to jest kurde maks, co ja mogę zjeść. To jest bardzo duży stek. To sobie wyobraźcie siedemdziesiąt dwa ance, czy siedemdziesiąt cztery nawet, nie wiem. I można sobie takie danie tego steka zamówić i jest takie, jest takie, wiecie, coś, że jak się zje, jak zje ta osoba zamawiająca tego steka w całości, to ma go po prostu za darmo. To jest też właśnie tam, yy, to jest też właśnie tam w Amarillo. I tam się będę chciał na pewno wybrać, bo ja bardzo lubię steki i chciałbym tą restaurację odwiedzić. Nie, ja nie będę zamawiał takiego dużego steka, bo ja wiem na sto procent, że go nie zjem. To jest, to jest niemożliwe. Ale tam można mniejsze zamówić, ale chciałbym w ogóle tam pójść to zobaczyć. Właśnie będę jechał tam w Teksas, gdzieś na Arizonę. Spróbuję trochę czasu zaoszczędzić. Spróbuję trochę czasu zaoszczędzić, wiecie, i, i tam pojechać. Wam to nagrać i pokazać.
Tak to wygląda. Wjeżdżam do Ohio. Turnpike. Gdzie mi tu z tym własną powiązałką? Tu jest miejsce do zawracania. No i tyle wam właśnie chciałem pokazać, także będę ja z tym Michałem jeszcze rozmawiam, on, on naprawdę zna ciekawe bardzo miejsca, muzea i tak dalej. I wie, gdzie można przycupnąć ciężarówką bezpiecznie i takie rzeczy zwiedzać, zobaczyć. Także za niedługo właśnie takie ciekawe rzeczy się będą pojawiały. No nie chcę wam nagrywać jednego i tego samego, nawet wiecie, chyba że się coś ciekawego dzieje. I wtedy tak. Także tyle w tym temacie. Na razie pozdrawiam wszystkich. Coco Jumbo i do przodu. Polish Power. Trzymajcie się.